O, świeże mięso.
Wracaj, wracaj.
E, cześć, Przemek.
Ty wiesz, kim ja jestem?
Wiesz, kim on jest?
Okradałem frajerów takich jak ty. Trzy lata włamów na osiedle, aż mnie w końcu pały powinęły.
Seba, nie bądź taki cwaniak. Ja takim lamusom to tak mordy ciąłem, że dzisiaj w szpitalu leżał. Więc się pilnuj, bo ci dupa pęknie.
A ty młody co? Na czerwonym po pasach przechodziłeś?
I ja napad na bank.
O ty!
Tak. O, wyobraź sobie, łysy, jak masz dwóch gości i wchodzi do banku, strzelanina z, pu- z pukawek. Takich pistoletów i pościgi takim samochodem, no klasyk. Klasyk.
Ale co, planowałeś czy na czatach stałeś?
Ściągałem.
A ty tam łysy ten. To za co ty siedzisz?
A co się interesujesz, świeżak? A jak ci powiem, to nie będziesz mógł spać.
No we, jestem kolegą z celi.
Za gwałt na śpiących mężczyznach.
Ta. Co ty?
No.
Kurwa.